Cześć! Witaj na kanale i ja.
Misia? Jeżeli jeszcze nas nie zasubskrybowałeś, to teraz to zrób.
A jeżeli chcesz nam sprawić radość, to...
Łapkę w górę nam daj.
Dokładnie. A kto to z nami znowu dzisiaj jest?
Gosia!
No jak to kto? Cześć, pozdrawiam.
Jak tam Gosia po wczorajszym dniu, imprezie?
O, byłam zmęczona podróżą, ale fajnie było już u was tu być.
Tak?
No.
A wiesz, kiedy ona usnęła?
Kiedy?
O pierwszej w nocy.
O pierwszej nocy dopiero zasnęła?
No, tyle emocji było, że ho.
A tu była taka zmęczona, nie?
No, a potem już odżyłam.
Dobra. To co?
<laughs>
Będziesz z nami pozdrawiała widzów?
No jasne.
Co, pozdrawiam widzów, tak?
No.
To zaczynamy od pozdrowień naszych
Widzów. Pozdrawiamy Darię Zagromską.
Natalię Orzeł,
Super, pozdrawiam Dominikę Dobosz.
Pozdrawiamy Marysię Gej.
A teraz pozdrawiamy?
Kasię Włoch,
Słuchajcie, a teraz pozdrawiamy Sonię and Liz T V. Uuu.
Pozdrawiamy Kornelkę Games.
Artura Gałązkę,
I przesyłamy całuski.
O, no. A teraz pozdrawiamy super dziewczyny Natalię i Julię. Uuu, brawo.
Pozdrawiamy Zuzannę Patek i przesyłamy całuski.
A teraz pozdrowienia?
dla Anny Krzpietki
Hmm. Hej, Pola Polcia, pozdrawiamy, też jesteś super.
Pozdrawiamy Briana.
trzysta trzy.
Hmm.
Pozdrawiamy Anetę Piela,
Oraz twoją siostrę i mamę. Fajnie, że nas oglądacie. Hmm. A teraz jeszcze mnie nie.
Pozdrawiamy Melanię Malinowską.
No, fajne literki. My, my.
Oliwię Wiechurską.
A na dzisiaj to już tyle pozdrowień, a teraz pozdrawiania na pasku.
Ej, stop, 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 stop.
Co się dzieje?
No, no, a my, a my co?
Co się dzieje?
Wy dzisiaj nie macie swojego czasu antenowego.
No, y, my, my przecież zawsze byłyśmy.
Bo to dzisiaj jest tam.
Gruszka nie wie tego, ale ja wiem.
No byłyście, byliście, zaś dzisiaj są same dziewczyny.
Aha, no to co? Fajnie będzie.
No to możecie obserwować to, co będziemy tu robić. Co ty na to, Miaśka?
Mhm.
Dobra.
No, to przynajmniej tyle.
Tak?
No, fajnie, dzięki.
Dobra, a co my dzisiaj będziemy robić, Miasia?
Y, ja mam kreatywną plastelinę, a ty?
A ja mam taką magnetyczną gumę.
No, bo ona jest taka trochę, ma dziwną konsystencję.
Tak jest. I do tej gumy magnetycznej mamy takie magnesiki.
Magnesik?
Oto takie maleństwa. Takie sześcianiki. Tu pokażemy do tej kamery. Dodatkowo mamy jeszcze takie magnesiki i taką kulkę magnetyczną.
No. No.
I to wszystko jest, o, coś takiego.
Ale fajne.
Ludzik.
A jeszcze możemy zrobić taką sztuczkę. Uwaga, uwaga.
Jaką?
Ciężko się to otwiera. Ojej.
O, sztuczka.
Uwaga, o.
Mogę się?
<laughs> Ale
Mogę się spróbować.
No masz.
magiczne. Fajne.
Ej, patrzcie, jak ja tutaj chcę.
No.
O.
O, to chodzi samo.
I się obraca.
Mm, a to jeszcze możemy zrobić, tym magnetikami takie coś możemy zrobić, uwaga. Poczekaj.
O, one się chyba złapią.
One tak fajnie szeleszczą.
Wow!
A te też tak zrobią, popatrz. A te? Wow. Duchy! A te możemy tak zrobić, poczekaj. No, zbliż do tego. Tego. Dobra. Ale to nie czas na magnesiki, tylko otwieramy nasze plasteliny. To może najpierw po jednej, którą chcesz, bo jedna świeci w ciemności, mogę? To którą chcesz, świecącą czy taką?
Świecąco.
A ja mam metaliczną. To co, otwieramy. A potem będziemy się bawić tymi, tą gumą magnetyczną.
Ale ja nie mogę tego gumą.
Dobra, spokojnie.
Masz.
Co?
Możesz?
Proszę. I jak producent podaje informację, to ta plastelina ma właściwości może tutaj. Gdzie to było?
No ja powiem wam.
No jakie?
Można z niej ulepić.
Tak.
Można ją naciągnąć i jak się uderzy, to rozwali.
Jak porcelana.
No i tutaj są takie jakieś oznaki, nie wiem, co to jest.
Tak, zachowuje się jak papier, można ją tak drzeć i jest sprężysta jak piłeczka. To co?
Co?
Otwieramy.
No to otwórz mi też.
Aha, Michaśka ma różową. Dobra. No nie wiem, jak to się uda z tym świeceniem.
Fajny kolor.
Fajne, nie?
Mhm.
Z tym świeceniem. No.
To możesz zgasić światło.
No właśnie, zgasimy potem światło. Już raz zgasiliśmy światło.
A może wczoraj.
O.
Mhm.
Wow.
Wow.
Ja o takich kiedyś marzyłam. Patrzcie. A kiedyś były takie, pamiętam, że w Biedronce.
Potem. Tak?
Mm.
Wszystko w tej Biedronce jest, nawet świeżaki są z Biedronki. A wczoraj u nas też była Biedronka, nie? Na odcinku.
Ciastkowa, no. Dobre było ciastko?
O.
No, pyszne.
Jak zachowuje? Ło! Zachowuje?
Pyszne.
Ło!
A ja wam ci pokażę.
No właśnie, to jest twoja.
A patrzcie.
To tu, a to jest moja. Ło, jak to się... Aha, no i ona jest bardzo naciągliwa, dobra. To każdy ma teraz swoje, ale to jest dziwny dotyku. Mm, to jest tak taki... A to w ogóle nie...
To pachnie,
Pachnie to?
Nie tak. Powąchaj sobie, gruszka.
No, takie zwykłe, takie jakieś
Bo się, że to jest takie dziwne, ale patrz.
to tak pachnie takim olejem.
plastelina albo coś. O, jak guma balonowa.
To teraz przetestujemy, co można z tej oto fantastycznej zrobić.
Plastelinki?
To pierwszy punkt, mianowicie, że można z niej coś ulepić. No to ja już ulepiłem kuleczkę, ale tu mi gruszka podpowiada, że mam coś ulepić z tego. No to ja to może takiego misia ulepię.
Mm, fajne. Lubimy misie.
Ale on dziwny ten misiu.
To co? Zrób mu nosek.
Ale to jest fajne w dotyku.
O, jakie uszy.
To będzie bardziej... O, słonia!
To musi mieć trąbę. No, trąbę.
No właśnie mu robię trąbę.
A Michasia ma fajny kolor.
O!
Ty też.
Jaki fajny słoń. <laughs> A słonie są na szczęście, ale musi mieć trąbę do góry, a twój ma na dół, o.
A właśnie podoba mi.
<laughs>
Oto taki słonik. A ty co ulepiłaś?
Jaki ładny.
Wiewiórka.
Wiewiórka, no faktycznie podobna.
Dobra, lepienie trochę na mnie idzie chyba.
Czemu? Fajnie wyszło.
Tak.
Mhm.
To teraz kolejny punkt do przetestowania, czyli jest ona y, taka rozciągliwa. O.
Wow, jaka guma. To majtek. <laughs>
Wow.
A ty, Gosia, nosisz majtki?
Ty, ale patrz, ona...
Nie, cicho. Mm, super.
Ale fajne.
Można się zrelaksować chyba w tym ćwiczeniu. <laughs>
Patrzcie, nowa fryzura tej Sabinki.
O nie.
Właśnie, zrobię fryzurę Sabince.
O nie.
Ale ona strzela jak guma do majtek.
Sabinka. Ale chyba Sabinka by chciała mieć długie włosy.
O, dredy Sabinki. Nie, to nie są dredy. Nie wiem, co to za fryzura.
Dobra, ale weź.
Sabinka!
Hmm.
Nie.
No, powiedzmy, że na bal karnawałowy może być.
A Michaśka może Pameli coś zrobić. Dobra, to ja sprawdzam, czy to będzie z tego kulka zrobiona.
Ale fajnie się kręci u Michasi.
Tak. A u mnie?
Patrz, jak wykręciła ją.
No. O.
Wow, patrzcie.
Juchuski.
Hmm, to można skakać.
A kto mówił juchuski? To w jakiejś bajce było.
A taki jeden zgredek. Ej, zahaczyłeś mi, no.
Ej, ale co się stało? Dobra. Nie, to, czyli jest dosyć ładnie rozciągliwa w porównaniu ze zwykłą plasteliną, to jest różnica, nie, Michaśka?
Mhm. Ja wolałam by taką, bo kiedyś by chciałam. Ja miałam cztery latka, to ja tak myślałam, chyba taką kiedyś będę mieć.
Jaką? Tak.
No i zobacz, marzenia się spełniają.
Dobra, ja mam kulkę zrobioną, a ty zrobisz kulkę?
Nie, coś innego robię.
To uwaga, uwaga.
Nie. Wow! Wow, piłka!
Wow.
Ale fajna.
No.
A różowa też może być piłką?
Też może być piłką.
Czy się odbija w ogóle?
Co jej robisz? Te?
Warkocze chciałam zrobić, ale już
Ale fajny,
Warkocze.
zapomniałam.
no.
Ale patrz, jak fajnie się odbija.
No ja chyba.
Ale co ciekawe, ona się w ogóle nie jest ten, nie zniekształca, no.
Nie przykleja.
A ja wam coś kiedyś po...
Ona jest trochę, no.
Bo moja koleżanka miała takie z Biedronki coś i ona kiedyś się przycięła nożyczkami.
Tak?
Hmm?
Mówisz, masz. Tniemy.
U-u. U-u.
Mm, ale się nic nie stało.
Ciekawe.
No, da się przeciąć.
Ale fajnie się przecięła.
Ale to, to nie jest z Biedronki, to jest...
Ale ona świeci. Która ma świecić?
Tak, no.
Różowa. To co? Gasimy światło.
Świeci, ale zrób kształty z niej.
Nas nie widać, ale widać, jak się nasza...
Pokaż, pokaż.
Pokaż, Michaśka.
Naciągnij ją. Wow.
Tylko można w nocy czasami wyjść.
W nocy, no właśnie, tym można w nocy coś zrobić. A patrz, jak to dziwny kolor taki się robi.
Taki żółtowy.
Mhm.
Dobra, to żeby widzowie nas widzieli, teraz włączamy światło. Jesteśmy już doświetleni, oświetleni. Michaśka rozciąga swoją, ja swoją. No to co, teraz kolejna rzecz, która została nam do przetestowania, zgodnie z opakowaniem, to jest No, ja sobie może poczytam, bo ja tych ikonek do końca nie kojarzę. To tak.
Ja wiem.
Zachowuje się jak piłka, prawda? Jest sprężysta. Można ją rozbić jak porcelanę. No to sprawdzimy. Chyba wszyscy widzieli, jak się tłucze porcelana albo szkło.
No.
Oto takie kawałki.
Pamiętam, jak kiedyś nam się rozbiła y, ta szklanka.
No, no.
No, albo talerz. Deska jest.
Żeby nie przestać. Ja się lepiej,
Tu nie będziemy robić, bo z płyty by były nici.
ja się lepiej odsunę.
I mamy dwa młotki. Metalowy i gumowy. Michaśka chce?
Ja chcę gumowy.
To Michaśka uderza gumowym.
Ty pierwszy.
Uwaga! A coś tą porcelaną to ona nie jest. A może tutaj tak z boczku? Ja nie wiem. A może twoja?
Poczekaj, to moją.
No. Dobra, poczekaj, bo się zbrudzi tylko.
Muszę trochę zbrudziłam.
Dobra, to jeszcze raz ja uderzę tym młotkiem metalowym. Uwaga. No, to porcelaną to ona chyba nie jest. No to jeszcze sprawdzimy. Świecić, no jak widać, ta, ta od Michaśki świeciła, bo moja nie była świecąca. Moja tylko jest metaliczna, czyli ma taki połysk. O, widać, nie? Jak balony, właśnie, balony takie są, nie?
Mhm.
Ej, a ciekawe, czy, mi, czy widzowie takie coś umieją zrobić z plasteliną.
Wow.
No to co? To jednym słowem, plastelina fajna.
No.
Mhm.
Jedyny mankament jest taki, że nie można jej rozbić.
Rozbić.
Fajna zabawa.
To Michaśka się bawi, a ja teraz pokażę wszystkim takie oto, jak są takie, takie, takie oto magnetyczne gumy.
Tak, a ty? Dodaj to opakowanie, tak. Bo ja tam tam schować, żeby się nie rozruszyła.
Mm, magiczne.
Bo, bo wiecie co, bo z tym się tak czasami ubrudzi. Czarne jest chyba naj...
Tak.
Ojej.
Mamy dwie takie gumy,
Czarne?
Uuu.
czarna i zielona.
A to już ciemne kolory.
No takie ciemne, to one są już takie ładne.
Le.
No to co?
Takie smutne trochę.
Smutne, no ale wiecie jakie mają, są, bo spójrzcie. Jak do tej plasteliny od Michaśki przyłożymy magnesik, mogę na chwilę?
Tak.
Poczekajmy może tu. No to się nic nie dzieje.
A to może na dużym kawałkiem?
No nic.
No to co? Nic. Ale teraz weźmiemy naszą magiczną gumę. Gumę metaliczną. O, ja mam zieloną. W sumie ta zielona jest lepsza w konsystencji, bo nie jest taka jak tamta. O, coś tutaj.
Nie tak dużo!
Taka glutowata.
Taka glutowata.
Nie tak dużo!
Niedużo. No, uwaga, uwaga. Dobra. Mm, teraz widzisz, taka inna.
Mhm.
Taka delikatniejsza. Tu sobie ją... O, może tu na szkle będzie lepiej. I to dołożymy. I teraz uwaga, uwaga.
O ja. Ale wulkan. Patrzcie.
To się rusza.
No, widać?
To wygląda jak jakiś stwór. Wow.
Jak się przyciągło?
Ehe.
Jak się podoba gruszka?
Super, takiego nie widziałam jeszcze.
A można coś takiego jeszcze zrobić. Ciekawe, czy to wyjdzie. Biorę taki sześcian magnetu, magnesu i patrzę, co się dzieje.
O nie! O nie!
Pożarło!
Bagno zatopiło się.
On go pożarł ewidentnie.
Ratujmy. O, drugi pożarty.
O.
Nie, to jest jakiś...
A teraz trzeba to wyciągnąć. Wow.
Hmm, to będzie dopiero katastrofa.
Nie ma źle. Proszę, mówisz, masz. Michaśka, widzę, dalej tworzy coś. Może jakąś fryzurkę? O, nie. Dobra, to jeszcze raz tutaj, o, tu położymy. O, patrzcie, jak, patrzcie, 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 jak ją pożarła z boku nawet. Widzisz?
Mhm.
Teraz tu. Patrzcie, jak wchodzi.
Mhm.
A ciekawe, co się stanie, czy się tam dwa magnesy spotkają w środku.
To mogę się połączyć.
Patrz, co się dzieje.
No one się spotkają?
Widzicie to?
No.
Jak to rośnie? O!
O!
Może?
Jej!
O!
O!
Może?
Jej! Ale fajne.
Z powrotem wyciągamy.
Ojo ma.
Najgorsze to wyciąganie.
No, ale na całe szczęście wyciąganie jest w miarę praktyczne, ponieważ wystarczy suchy ręcznik, taki jednorazowy, o, takie coś i to fajnie wtedy się czyści. Michaśka coś kaszle.
No.
Hmm, pan choróbka?
Mm. O, o nie, pan choróbka?
No nie wiem.
<laughs>
Dobra, posprzątane.
Patrzcie, jakie długie!
Wow, ale fajne, jaki warkocz.
Dobra, czyli tak, tu już mamy, a ja jeszcze wezmę tą czarną.
Ej, a... Ej, ale nie pomieszaj!
O, czarna może być ostra.
Nie, nie będę mieszał kolorów. Ostra będzie. O.
Ej, a wiesz co ja ci powiem? Czarną jest najgorzej, bo z nią się to najgorzej, jeśli mi do trawy tak.
Tak, to jest taka typowa guma, ale jak ona mi się klei do rąk, patrz. O nie.
Wow.
Ale musisz ją wziąć, pokażę to widzom.
No właśnie pokazuję widzom. Mm, ta czarna jest taka dziwna trochę.
Wszystko.
Ale...
Patrzcie!
Ale o.
Wow, ale fajna lina.
Ona się, ona się aż tak nie klei. O, proszę. Cyk, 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 cyk. Czarna zrobiona.
Robimy parówki!
Uwaga, uwaga.
A też pożrę te magnesy?
A też pożrę.
Ta czarna?
Sprawdźmy.
Robię parówki!
Ale fajne parówy, lubię parówki z keczupem i w hot dogach.
Szkoda, że tam magnetycznie nie ma takiego koloru jak te plasteliny. Uwaga. Też pochłania.
O, ale pożarła.
A teraz tu?
Głodna była.
Łojaja!
Ej.
To jeszcze spróbujemy zrobić coś takiego może?
O, patrzcie.
Co za mną wybrać? To jest jak tulipan!
O nie!
O nie, ja latam.
Dziwne tańce takiego wilutowa.
O nie.
Wszystko się teraz wymaźlało.
No i teraz to sam będziesz sobie sprzątał.
To w dzisiejszym odcinku mieliście okazję zobaczyć dwa rodzaje.
Plastelinę.
Jedna to była plastelina
Yy, chyba ta świecąca.
kreatywna, świecąca, metaliczna, a druga to nie była plastelina, co guma magnetyczna.
No. Co? A ja myślałam, że guma do życia.
Tu jeszcze coś takiego pokażę. O, tu sobie weźmiemy magnesiki, przyczepimy i uwaga. Widać, jak się to coś rusza.
No, do góry idzie.
Patrzcie, jak to wychodzi.
Ale fajne.
A zgadnijcie, co ja robię.
A wiecie, co tam idzie do góry? Patrzcie na to.
Mm. Mhm.
Patrzcie. O, to są te dwa magnesiki, które się zatopiły w naszej gumie.
To w dzisiejszym odcinku to już tyle. Jak się Wam filmik podobał, to tradycyjnie łapki w górę.
W górę.
Pamiętajcie, żeby kanał subskrybować. No i jeszcze nie zapomnieć o
No.
Ale fajny
dzwoneczku.
No i komentujcie też.
dzwoneczek.
No.
Ale
Na
To na
ojej,
razie!
razie.
Pa, pa!
razie.